Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym otwarciu hackathonu Wspólnie przeciwko epidemii Łódź dwa tysiące dwadzieścia dwa, Polowanie na jednorożca. Hackathon, którego wyzwaniem są zagrożenia biologiczne szeroko rozumiane, bo najczęściej dzisiaj rozumiemy to poprzez doświadczenia pandemii COVID dziewiętnaście, ale zagrożenia biologiczne to również bakterie, to również grzyby, to również docelowo, można powiedzieć, utrata odporności.
Ani to nie powinien być nasz pomysł, ani to nie powinien być pomysł wnioskodawcy, tylko tak naprawdę jeżeli on zaspokoi faktycznie rynkową potrzebę i się sprzeda, no to każdy z nas będzie miał z tego sukces.
Będziemy tworzyć oprogramowanie, portal do negocjacji. My oszczędzamy czas i pieniądze, jednocześnie też dużo stresu. Oczywiście ten cały element, gdzie no trzeba, no, mediacje są takim pewnym rodzajem zastąpieniem sądów, gdzie trzeba się stawić, gdzie można złapać również wirusa, nie tylko koronawirusa, ale również inne. Za naszego życia była i świńska grypa, i ptasia, MERS, SARS jeden, SARS dwa, więc co te osiem czy dziewięć lat mamy kolejną pandemię, więc możemy się spodziewać, że za jakiś czas znów będzie kolejna, a my będziemy już z odpowiednim softwarem przygotowani.
Po dniu drugim rozmowie z konsultantami, ekspertami doszliśmy do wniosku wspólnie z całym zespołem, że zmieniamy paradygmat całkowicie. Zmieniamy, do tej pory stosowaliśmy takie rozwiązania dosyć powszechne w ogóle, czyli jest problem, my mamy jakiś algorytm i wychodzi nam rozwiązanie. Po tych rozmowach doszliśmy do wniosku, że zmieniamy to całkowicie, czyli mamy problem, oczekiwane rozwiązanie i dopiero tworzymy do tego algorytm. I ja sobie szalenie cenię trudne pytania, bo tylko one mogą pchać do przodu i jakby powodować, że człowiek będzie w kierunku, będzie się rozwijał. Takie chyba najtrudniejsze pytania to była, to była rozmowa z profesorem Fiedorem. Oczywiście ze względu na jego ogromną wiedzę.
Te zagrożenia biologiczne są na różnych, w różnych miejscach. Ekspozycja człowieka w miejscu pracy może powodować również brak przestrzegania B H P. Więc te wszystkie modele, które Państwo proponujecie, rozwiązań, które mogą być wykorzystane dla zdrowia, w przemyśle, dla profilaktyki, monitorowania, w jakikolwiek sposób się z tym zmierzymy, jest to na pewno korzystne i przydatne i dołożymy wszelkich starań, aby takie projekty mogły być realizowane, żeby Państwu pomóc sfinansować te projekty i móc myśleć o ich wdrożeniu na przyszłość.
Naszym celem, wywołując hackathon, jest również możliwość porównania różnych projektów.
Uczestnik projektu związanych między innymi z rehabilitacją pokowidową, czy generalnie z usprawnianiem funkcjonowania służby zdrowia, rehabilitacji, a w ogóle podnoszeniem poziomu zdrowotnego Polaków.
Chodzi mi na zasadzie takiej, że każdy jest inny i teraz jak będziemy próbowali się porównać.
Możemy chronić nasze pomysły poprzez w zależności, właśnie poprzez rejestrację ich w urzędzie patentowym. Jeżeli mamy do czynienia z innowacją przemysłową, jeżeli mamy do czynienia z patentami. Więc tych ochron jest troszeczkę. Jest jeszcze ochrona, która mówi o czynie nieuczciwym, wynikająca z ustawy o ochronie konkurencji, czyli czyny nieuczciwej konkurencji. Jest, jest możliwość ochrony na, na gruncie kodeksu cywilnego, dobra, renomy firmy. Trochę tego jest. Tylko co jest najważniejsze, dokumentujmy. Od początku twórzmy taką ścieżkę e, dowodową, która w każdym wypadku pozwoli nam udowodnić, że to my coś na początku opracowaliśmy, na jakiś pomysł wpadliśmy.
W wyniku przeprowadzonej oceny wyłoniliśmy wspólnie po burzliwej dyskusji trzy projekty. Tymi projektami są zespół Probiotics Med, gdzie dotyczy to przede wszystkim rozwiązania pomagającego docelowo nam wszystkim korzystającym ze środków dezynfekujących. Drugim projektem jest projekt Mediacji Online, rozwiązanie informatyczne, które dotyczy przede wszystkim tego, abyśmy mogli funkcjonować efektywnie gospodarczo w okresach, kiedy mamy trudności w kontakcie bezpośrednim. Trzecim zespołem jest zespół V R Fobie, który zaproponował nam rozwiązanie informatyczne dotyczące przeciwdziałaniu fobiom związanym z pandemią COVID dziewiętnaście. Innowacje i pomysły i projekty, które zostały zgłoszone, zdecydowanie wpisywały się w założenia hackathonu i wyzwania, które miały miejsce. Dzisiejszy hackathon zamyka pewien etap oceny i wyboru projektów do dalszej analizy. Te projekty otrzymają dofinansowanie wynegocjowane pomiędzy R D S Fund a pomysłodawcami. Są to kwoty do pięćdziesięciu tysięcy. Pamiętajmy o tym. Innowacja jest tylko wtedy, kiedy daje się ją efektywnie wdrożyć na rynku, a nie ta, którą da się zapisać, bo innowacja zapisana to nie jest innowacja, to jest tylko i wyłącznie pomysł. Musisz pamiętać i pytać klienta, za co i za jaką wartość jest w stanie tobie zapłacić i między innymi temu służyły konsultacje z ekspertami.